Cześć, witajcie w piątym dniu darmowej budowy domu. Dzisiaj będziemy izolować ściany fundamentowe styropianem albo styrodurem. Jeszcze nie wiem, co pani Agnieszka kupiła. Za chwilę się okaże, bo ma podobno być tutaj naszykowane dla nas. Za jakąś godzinkę czasu ma przyjechać koparka i robić zasyp. Do tego czasu będę musiał tą kanalizację stąd przeciągnąć chyba tutaj, bo tutaj widzę jest jakaś rura, więc prawdopodobnie tutaj. I będziemy chcieli wszystko przygotować pod beton, ponieważ jutro około godziny dziewiątej, dziesiątej może, ma przyjechać beton B dwadzieścia pięć, więc musimy tutaj wszystko ładnie przygotować, żeby wyciągnąć już stan zero. Później zostawimy to na jakiś czas, żeby to fajnie wyschło i prawdopodobnie będziemy już lecieć z murami do góry. I teraz będziemy robić coś takiego. O. Styropian ma pół metra. Tu jest bodajże czterdzieści chyba sześć centymetrów, więc będziemy musieli kawałek odciąć albo po prostu zostawimy. W sumie nie wiem, można byłoby chyba zostawić ten kawałek.
Zostawiamy.
Zostawiamy, no.
A to jeszcze tak, pach.
Pa jak ucieka.
<laughs> Siła!
Siła razy wol. Widziałeś? Rambo się nie szczepił?
Ile misji przeżył?
Mówię do gościa, przyjedzie, mówię, panie kochany, nie da rady. O, będzie spadek dobry.
Będzie, teraz jest ok.
Tak.
O, takie coś jakbyś mi robił, to ja przyjadę jeszcze raz i ubiję, żeby te wszystkie górki, dołki zrównać.
No. Aha, dobra, myślałem, że kurwa.
Nie, ładnie pójdzie.
Minął mi ten telefon.
Tutaj ładnie pójdzie, tylko trzeba to wszystko zruszyć jeszcze. Co? Siatki nie położymy dzisiaj. Wiem. Przyjedziemy jutro wcześniej.
Pomiędzy ósmą a dziewiątą.
No to my będziemy na siódmą już tutaj u ciebie. Masz, weź mi tak, a ja ubijam.
To może tu weźmiemy.
No tak, ale chciałem tu jeszcze ubić, bo tu najmniej przejeżdżałem, wiesz? Te dwa razy i tyle. O, dobrze idzie.
To wiesz, że i tak wejdzie do środka.
Co, woda? Prędzej czy później wejdzie, ale żeby ten klej wysechł. Budowa zabezpieczona na jutro. Niestety deszcz nas gonił. Jest godzina dziesiąta trzydzieści, więc i tak fajnie to szybko ogarnęliśmy. Potrzebowaliśmy jeszcze niecałą godzinę, żeby zaciągnąć siatka, klej na styropian i dać folię bąbelkową, bo prawdopodobnie dalibyśmy od razu. Bo akurat tutaj nie jest jakoś tam grubo, więc dalibyśmy jedno, drugie. Tego, co tu jest na środku, nie będziemy całego ściągać, bo być może będzie jeszcze padało.
Dobra, i od samej góry do samego dołu. Tutaj później idzie izolacja, jeszcze jedna, czyli dysperbitem izolacja i tu już pójdzie normalnie solbet czterysta do góry. Więc ten styropian nie cięliśmy go specjalnie po to, że jak pójdzie do góry jeszcze, no to to już będzie, można powiedzieć, taki pas startowy. Gotowe. Folia bąbelkowa, styropian, siatka, klej, wszystko porobione tak jak chcieliśmy. Zostało to przygotowane tylko i wyłącznie pod beton B dwadzieścia pięć na jutro. Czyli jeszcze musimy tą górę ściągnąć, co widzieliście, tu zagęszczałem. I tu styropian, styrodur, styrodur piątka na pióropuście i dziesięć centymetrów betonu B dwadzieścia pięć. I gotowe. Mamy stan zero. Mamy stan zero oficjalnie. Dzisiaj pracujemy piąty dzień. Przeważnie schodzi tak pięć sześć dni już z wylanym stanem zero. No tutaj było trochę gorzej, bo pogoda się psuła, ale można powiedzieć, że w ciągu tygodnia czasu mamy stan zero wyciągnięty. I teraz została izolacja pozioma. Do tego pierwsza warstwa już pustaków na zaprawie, a później wszystko na kleju. I ciągniemy do samej góry, aż do wieńca, później do drugiego wieńca i ciągniemy aż do dachu.